Zombie Apocalypse.
Siemaneczko mordeczki, z tej strony Maniak, witam was serdecznie na naszym kanale. Jak widzicie po tytule oczywiście wjeżdża konkurs V pięć, gdzie będą do wygrania aż ile? Aż trzy nagrody, tak jest. Te nagrody będą zasponsorowane oczywiście przez PyroGang, jak i Badixa, i jak i przez sklep Fajerwerki Shop. Eee, zasady konkursu nie będą trudne, ponieważ no, myślę, że to dla każdego z was będą jasne i klarowne te, te, te zasady. Oczywiście zapraszamy do, do sklepu Fajerwerki Shop, gdzie ja serdecznie polecam. E, z kodem Fajerwerki macie minus piętnaście procent na zakupy. Doszły, widzę, nowości, y, u Michała na sklepie, także zapraszam. Oczywiście przy każdym zamówieniu to dostaniecie wlepeczki, e, od Michała, darmowe, tak, do każdego zamówienia pyrogangowe i także nasze takie bombastika moje. E, no i pyrogangowe oczywiście, nie? I ten, i zasady konkursu już omawiamy, żeby nie przedłużać. E, więc tak, mm, pierwszą zasadą będzie tak, e, żeby zrobić ten, ja jeszcze szczegółowo w, dam to w opisie, w komentarzu przypnę. E, oczywiście konkurs będzie trwał tydzień. No dobra, no więc zasady konkursu są takie. E, musicie wejść na kanał, oczywiście zapraszam na kanał Badixa, e, bo Badix oczywiście tutaj też dokłada swoją cegiełkę. E, zasubskrybować kanał, e, oczywiście kliknąć dzwoneczek, żeby śledzić kanał właśnie Badixa. Serdecznie zapraszam, to jest pierwszy z e, rzeczy, które musicie zrobić. U mnie na kanale musicie zostawić oczywiście łapę w górę i, i, i też subskrypcję, żeby wziąć udział po prostu w konkursie. A następnie wejść na Facebooka, oczywiście link w opisie będzie, lub przypnę też właśnie w wiadomości w komentarzu, na grupę Fajerwerki na Facebooku. Yy, tutaj jest stu siedemdziesięciu dwóch członków grupy. Oczywiście to jest grupa kiedyś zeszło, w zeszłym roku ją zbanowali właśnie u Michała. Ta grupa bardzo dobrze prosperowała oczywiście na tym, na Facebooku, ale oczywiście zbanowali ją. Oczywiście serdecznie zapraszamy na tą grupę, bo chcemy ją wzmocnić, tą grupę. Oczywiście to też będą działy się ciekawostki. No, no i jeżeli wykonacie to, to w poleceniu w komentarzu musicie napisać oczywiście gotowe dwa tysiące dwudziesty pierwszy, żeby było wiadomo, że na ten rok. I, no i myślę, że to są proste zasady, żeby wziąć udział. Ja pokażę, co ja u mnie jest do wygrania oczywiście. U mnie to będzie na pierwszym miejscu, potem będzie Badix na drugim miejscu, a na trzecim będzie Fajerwerki Shop. Więc teraz wam pokazuję, co u mnie jest do wygrania.
Dwie paczki C cztery, oczywiście y, dwa tysiące osiemnasty y, myślnik dziewięć, Explodery czwóreczki. Y, tu macie, już musi złapać ostrość, ale w sumie widać, o proszę, partia druga. I do tego paczka pikolaków y, Mini Corsair od Hestii, oczywiście dwa efekty y, N W P. Więc myślę, że nagroda jak najbardziej fajna. Oczywiście jak e, mm, będą losowane wyniki, wszystko e, w ten po siedmiu dniach, to oczywiście e, ode-, odezwiecie się do zwycięzców i paczki będą oczywiście wysłane. Oczywiście mogą brać udział osoby niepełnoletnie, ale jeżeli będą brać udział, no to paczka oczywiście idzie na osobę dorosłą, a nie na, niestety na, na osobę niepełnoletnią. No, więc myślę, że, że ten. Teraz wlecą właśnie, teraz wleci fotka Badixa, co jest do wygrania. A teraz wleci fotka, co można wygrać w Fajerwerki Shop. No jak widzieliście, myślę, że warto wziąć udział, bo nagrody są fajne, więc mam nadzieję, że Wam się to podoba. To będzie konkurs V pięć, oczywiście dla Was, od ekipy i w ogóle działamy. O, widzę, że bączki weszły u Fajerwerki Shop. Oczywiście polecam petardy od y, Rogera, bo naprawdę powiem Wam, że no wiadomo, cenowo, no nie ma co się dziwić, tak? Emitery powoli znikają i będą znikać. Wiadomo, że można jeszcze zakupić i, i ludzie będą się z tym sprzeczać, że wiadomo, że emitery jeszcze są w miarę dobrych cenach, ale przyjdzie sezon i te ceny podwindują do góry na pewno. No i niestety, no ale tak będzie, jak się skończą, no to Roger jeszcze, no ale też nie wiadomo jak długo będą, bo Roger to też są emitery i jak najbardziej ja polecam też, więc na pewno sobie zakupię kilkanaście paczek do tego, yy, do swojej kolekcji. Te są bardzo fajne, no wiadomo, trzydzieści sześć złotych, no ale niestety nie ma co wybrzydzać, no mamy to co mamy, te są bardzo fajne, bo one przypominają mi Screamy trzy S-y, będę musiał zrobić ranking, ale wydaje mi się, że podobnie wypadają. No Titanium Bombers też bardzo fajne, głośne petardy, tych jeszcze nie testowałem, ale wkrótce się przetestuję, także tutaj mamy jeszcze Explodery, widzicie, a już nie ma nawet, uuu, szybko poszły. No, mega dreski też bardzo fajne, ale widzę, że wszystko co dobre szybko się kończy. Dobra, nie będę owijał w bawełnę, także yy, no co? Trzymajcie się ciepło, powodzenia wszystkim życzę od ekipy i w ogóle od wszystkich tutaj biorących udział, także trzymajcie się ciepło, trzymam kciuki, tu jest, teraz są trzy nagrody, więc no myślę, że każdy ma szansę, jest o wiele większa szansa na wygraną. Także żegnam się z wami, do usłyszenia i do zobaczenia w losowaniu. Na razie, trzymajcie się, hej!